Siemano.
Witamy z powrotem wieczorową porą.
Kolejna recenzja?
Tak jest, kolejna recenzja. Znowu mamy Culta. Tym razem smak C osiemdziesiąt dziewięć. Yy,
Co to jest?
tak, C osiemdziesiąt dziewięć. Blue, Blueberry Lime. Krój standardowy, tak jak zawsze. Mogę Wam pokazać w dwóch workach. Złoty tytoń, dobrze nasączony, dobrze pocięty, żadnych patyczków. Jeśli chodzi o zapach. Zapach jest ciekawy. Niby jest to tylko jagoda z limonką, ale ma taki smak, jakby był eukaliptus w środku. I czuć taką limonkę. Może odrobinę czuć tej boróweczki, jagody, ale według mnie to tam limoneczka z takim jakby jakąś...
No ja czy ja właśnie tą jagodę czuję?
Tak?
No. To jest właśnie subiektywna ocena, tak?
Tak, tak, tak. Daj zapalę.
Nie no, ja czuję, czuję tą, tą jagodę, ale limonka też jest bardzo mocno wyczuwalna.
Tak, no jest, jest, jest.
I na końcu gdzieś właśnie ten, ten taki właśnie eukaliptusowy mentol. Coś w tym guście.
Fajnie się kopci.
No ładnie, no. Chmureczki są.
Znowu wieczorne takie.
Wieczorna sceneria.
Bardzo fajne, naprawdę. Jeśli chodzi o smak.
Mhm.
Mm, w smaku ja bardziej czuję limonkę. Tej jagody, ta jagoda jest taka bardzo stonowana. Głównie czuć tą, tą limonkę i w ogóle nie czuć też tego takiego smaku eukaliptusa, przynajmniej ja nie czuję. Jest takie, wydaje mi się, że to się po prostu zmieszało tak razem. Ta jagoda z tą limonką, ona tak wydaje się chyba, że jak razem pachną, to one wydają się tak, jakby było też tam miętowego, ale ogólnie nie ma nic w środku miętowego niby.
No nie ma niby.
Może to taka niespodzianka.
Może i tak. Wiesz co, no ja tak pół na pół czuję jagodę z limonką.
No.
Na końcu ten, ten eukaliptusik taki troszeczkę, to niby, niby, niby tam nie ma żadnego eukaliptusa w nazwie, yy, nawet nie ma tego ice'a, ale mimo wszystko coś tam czuć takiego innego, nie?
Takie coś miętowego. Tak, tak. Tak, dokładnie. To jest tylko blueberry i lime.
Takiego, takie lekkie pobudzenie, nie?
No jest coś takiego innego, tak, tak, tak. Tak.
Ale nie jest to coś mocnego, także
Pali się bardzo ładnie, fajnie dymi, dobrze smakuje.
tak jest.
W sumie jak każdy Cult.
Tak, ogólnie te kulty bardzo dobrej jakości są, także bardzo zadowoleni jesteśmy z nich, także
No i co, dzisiaj znowu Aladyn.
M V P.
Kamienny, kamienny cybuszek z nakładką i z pierścieniem dystansującym. Dwa kokoski w środku.
Dokładnie. I relaxation.
Fajne. Bardzo dobry tytoń.
Tak jest. Nie, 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 naprawdę.
Ja dziewiątkę mu dam, wiesz? Myślę, że zasłuży sobie na dziewiątkę. Jest taki neutralny.
Ja w-, nie wiem. Ja też mu dam dziewiątkę. Nie wiem dlaczego, ale w ogóle te limonkowe kulty strasznie mi smakuje od nich ta limonka. Nie wiem, bardzo dobra.
Dobre jest, no. Fa-, fajny, fajny aromacik tutaj jest, no.
Jest taka niechemiczna, prawdziwa limonka, lekko słodkawa, lekko kwaśna, taka w sam raz.
I spoko. Ja również uważam podobnie, że jest bardzo w porządku i tak się fajnie go pali.
Tak jest, tak jest. Także y, ocenki dziewiątka i dziewiątka, także jak ktoś chce spróbować, to na pewno polecamy.
I dziewiątka.
Bardzo fajne są. Trzeba też brać pod uwagę to, że teraz w Niemczech się zmienia prawo od czerwca. Yy, będą tylko pięćdziesiątki, więc trzeba będzie robić zapasy na ciężkie chwile.
No. Dobrze. No to co? Podsumowując, dwie dziewiątki.
Dwie dziewiątki. Bardzo polecamy.
Tytoń na okejkę naszą jest jak najbardziej do polecenia.
Tak.
Warto go kupić, bo jest bardzo fajnym smaczkiem.
Tak.
No i co, żegnamy się i w kolejnych recenzjach się widzimy, tak?
Żegnamy się i widzimy się w kolejnych recenzjach, bo będą, będą też inne smaki. Także nie tylko kulty. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.
Cześć.